Funny Game. Dzień dobry w dzisiejszym odcinku. Znaczy, znowu muszę nagrać wstęp, bo zapomniałem, ale zanim zaczniemy, jest to gra horror, więc na 100% się nie na dole. A! No dobrze, mieliście. Trochę to się tam przestraszyłem, ale o co mi chodzi? Będziemy grać, będę właśnie grał w grę Hello Neighbor 2, Alpha 1 to tam miłego oglądania, ale zanim to napiszcie w komentarzu, czy chcecie więcej tego, napiszcie, jaką też grę byście chcieli zobaczyć, łapka w górę, subskrypcja, takie podstawy, a na komentarze odpowiadam. Więc to tyle, taki krótki wstęp, więc cześć. I teraz pojawiam się ja z przeszłości, bo nagrałem to w przeszłości, więc... Dzień dobry widzowie! Jak pewnie wiecie, znaczy nie wiecie, albo wiecie, wyszedł Hello Neighbor 2, znaczy nie wyszedł, bo to jest Alpha 1, jak tutaj widzicie, i też widzicie pewnego pana. Właśnie, jak pewnie osoby mnie znają, te starsze, chodzi i widzowie starsi, wiedzą, że nie nagrywam horrorów. I tutaj możemy mieć małe troszeczkę, jakieś troszeczkę, można powiedzieć takie, co? Czemu nagrywasz horror? Bo nowe, więc trzeba nagrać. A tak naprawdę dawno nie grałem. Hello Neighbor znam od Alfy 1 i grałem w kilka alf, ale w większości tylko na chwilę, bo jak wiecie, nie lubię horrorów. No i pewnie osoby się zastanowią, bo na moim kanale jedynie jaka gra była horror, to... Znaczy nie wiem, czy SCP była grą horror, ale jeżeli nie, no to żadna, więc to jest pierwsza będzie chyba. Znaczy horror, jakaś tam też przygodówka. A, i gra Hello Neighbor 2 Alpha 1 jest na Steamie, możecie sobie wejść. I jest też otwarty świat tu. Nie jest to tak jak w GTA lub gdzieś, ale jest otwarty świat, więc zaczynamy.
Więc jesteśmy. Jak widzieliście wstęp, co tutaj się dzieje. Oczywiście mój laptop jest tak beznadziejny, że nie będzie dobrze łapał, ale tak. Może powiedzmy pierwszą rzecz. Jesteśmy tym... Jest też inna część, chodzi Hello Neighbor. To może taka inna, ale jak tutaj widzicie... Jest tak patrzę, ale jesteśmy tym kolesiem, co został tam wzięty, tylko jak się brało? A E wciskało się. A jak się wybiera? Jest tu w ogóle też właśnie ten otwarty świat, co mówiłem. Więc tak, mamy jakiś dom. Tam jest ten właśnie wesołe miasteczko, które jest w innej grze. Chyba tego samego studia, chociaż nie wiem do końca. Tak, chyba tego samego. I teraz zastanawiam się, jak to będzie wyglądać. O! Ja go tam widziałem. Ej, czas leci. Teraz się zorientowałem. Musiałbym chyba sprawdzić, jak się bierze. To na pewno, ale... Kurczę, nie wiem, i to może być dla mnie utrudnienie. Jak się w tej grze bierze właśnie... W ogóle czekajcie, tak sprawdzę jeszcze. Widzimy, że ten rower, co właśnie przyjeżdża. W ogóle ten dom jest dziwny. To nie jest dom, to jest kurczę jakieś gniazdo. Ale co tutaj jest? Ja tu widzę na pewno... A, jest to alfa, więc błędy będą na 1 000 000%. W ogóle tu jest jakaś maska. Nie chcę wiedzieć, ale kilka... Ja tu byłem, to prawda, przyznam się, byłem... Znaczy nie byłem, chodzi, że grałem... Znaczy oglądałem, jak ktoś grał w to. Kilka minut, żeby sprawdzić, jak to wygląda. I muszę powiedzieć, że naprawdę może być ciekawie. Jeżeli chcecie, to napiszcie w komentarzu, czy chcecie z tego serię. Ja zobaczę jeszcze, czy się nagrywa. Tak. 6 minut gadania i patrzenia i w sumie niczego.
I chodzenia, i gadania, i próbowania zgadnięcia, który przycisk jest do czego. O, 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 kartony. Moje ulubione. Nie można ich wziąć? O, to beznadzieja. Ale jest tu ten gaz. Słyszę silnik. Nie, nie mogę wejść. Chociaż nie da się tu zbugować. Nie, nie da się. Tam jest silnik chyba. Tak, widzę kątem oka, że jest tam silnik. Ojeju, boję się w sumie wejść, dlatego tak może przedłużam. Ale dobra, trzeba w końcu pójść. O nie, jest tu! Co jest? Czemu on mnie goni? Czemu to coś mnie goniło? Ja już się przestraszyłem. Nie! Coś tu idzie. Ty, ale on tu może podejść do mnie, ja cię. Ja mogę tym ruszyć? Ja bym spróbował się złapać, żeby sprawdzić, więc... Żeby sprawdzić, jak to będzie wyglądać, kiedy zostaniemy złapani. Co wy na to? Na zwiastunie w ogóle pokazaniu tej gry było to ciekawe. W ogóle też zauważyłem, co nie jest chyba obce, że właśnie te... Znaczy druty. Chodzi, to są te... Kurczę, no serio się boję trochę tego.
On tu jest, chodzi, ja słyszę jego tupanie po podłodze. Jaciek, ja nie znoszę horrorów. Macie wytłumaczenie, dlaczego nie nagrywam horrorów. Ty, on wodę gotuje? On tu jest. On tu jest, ja to słyszałem. Gdzie on jest? Ja go słyszę, tylko nie wiem dokładnie gdzie. W ogóle nie wiem, jak się też stawiało to. Bo była taka możliwość, że możesz stawiać. A w ogóle co to jest? A, sprężyna, to nic takiego. Więc tak, co tu możemy zobaczyć? Że na pewno jest bałagan, to na 1 000 000%. A druga rzecz, to jeszcze to, ale to mnie na razie nie obchodzi. I też w sumie to, co to jest? Jakiś zimowy? On teleportuje się? Ale widzę tam jakieś papiery i się zastanawiam, co to jest. O właśnie.
Da się to otworzyć? Coś tam jest? Zasadniczo nic. Więc super. Woda ci się gotuje, koleś. Zaraz, to jest właśnie z tej gry. Nie pamiętam nazwy, ale właśnie jest podobna, właśnie też z tym krukiem chyba. Albo z kimś. I jest tu właśnie tą postać, o, tą gramy, a to jest, nie wiem, to jakaś inna osoba. On tu jest. Ja cię. O nie. Złapał mnie. Nie! I da się uwolnić. Ale patrzcie, da się uwolnić, więc w sumie to nie jest... Ej, myślałem, że to jest bardziej ten... straszniejsze. W ogóle woda się gotuje ci, koleś. Uciekać. Ej, to nie jest... Ej, to jeżeli by wybiegł, to jest akurat straszniejsze, ale... Ale on nie może ci się... On nie jest tak jak sąsiad, że złapie cię i już, tylko to jest właśnie, że możesz nawet mu wyskoczyć. Patrzcie. No złap mnie. No i patrzcie, wciskam spację i mogę... O. I mogę wyskoczyć. O nie, nie trafiłem dobrze. Jakieś krzaki. O nie. Czy się właśnie Nie zbugowałem się, czy co? A nie, da się wyjść. Nie, czekaj. Ej, czy właśnie zbugowałem trochę grę, czy... Nie, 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 da się przejść.
W sumie to jest beta, więc się dziwimy, że... Znaczy alfa, nie beta. Że mogą być tu błędy, więc... Ale patrzcie, da się uciec, więc jednak spokojnie, jednak mój strach nie powinien być taki zły. A farming, mówię to dopiero w tej minucie, super. Ale farming będzie, spokojnie, dwa odcinki. Ojeju. A z ciekawości bym sprawdził, co by się stało, jeżeli by mnie właśnie doprowadził gdzieś. Czyli do miejsca, gdzie on właśnie doprowadza, jeżeli złapie. O! Nie ma. Niech gaz mu leci chociaż. A nie ten guzik. Serio on mnie tu nie zobaczy wtedy? Uuu, to jest zablokowane. Ciekawe, czy to po prostu, że alfa jest i dlatego to jest zablokowane, czy gdzieś jest jakiś przełącznik. Podejrzewam, że to drugie. A, okej. Nie spodziewałem się. Ale zaraz. To jak można wejść na górę? A tu jest coś, czekajcie. Deska. Jakoś trzeba wyjść na górę, a może się nie da, bo to alfa. Chociaż... Nie wiem. Ej, to teraz na koniec, bo to w sumie już koniec, bardzo długi odcinek, ja to powycinam. Dajmy się złapać. Właśnie przez tego kruka, sąsiada, coś takiego. To jeszcze go nie, tylko teraz go znajdź jeszcze. I zaraz. Da się tutaj wejść? O! O! Jest! Da się.
Uuu. On jest na dole. A! Dobrze, powiedziałem, że gra nie jest straszna, tak? Powiedziałem, że gra nie jest straszna, tak? Powiedziałem, że gra nie jest straszna, zaraz laptop bym wywalił, ale dobrze. <laughs> To tyle w dzisiejszym odcinku. Jak zwykle macie tu mój kanał, tu mój odcinek, a tu właśnie odcinek preferowany dla was. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć!